Nasza uczelnia stara się kształcić młodzież i to na bardzo wysokim i dobrym poziomie. Natomiast nasze możliwości dydaktyczne chcemy też wykorzystać w kształceniu osób starszych, które już, powiedzmy sobie, nie są aktywne na rynku pracy, które mają dużo wolnego czasu i które przede wszystkim widzą sens w zdobywaniu wiedzy. To trzeba powiedzieć, że jest rzeczą niesłychanie korzystną i dobrą, że są osoby, które nie uważają emerytury za czas leniwy czy za czas, który się powinno wykorzystywać na inne cele, tylko starają się dokształcić, starają się poznać więcej i dostrzegają naszą uczelnię jako tą możliwość, to miejsce, gdzie tą wiedzę, dobrą wiedzę uzyskają. To dla nas jest zaszczyt, duma i to dla nas jest radość, że możemy w ten sposób służyć społeczeństwu, służyć osobom, które już są w wieku emerytalnym czy przedemerytalnym. Ten uniwersytet działa już od kilku lat, ma wielkie zasługi, jeżeli chodzi o integrację środowiska. To znaczy środowisko, osoby, które studiują tutaj, bardzo szybko jednoczą się, bardzo szybko są ze sobą w kontakcie, bardzo szybko budują relacje między sobą i dzięki tym relacjom, no powiedzmy sobie, zorganizowanie czasu jest łatwiejsze, bycie wśród osób, które, dla których wiedza jest istotna i ważna, też jest łatwiejsze. To my dostrzegamy jako uczelnia i staramy się tym osobom pomóc.
Uniwersytet z samej nazwy jest uniwersytetem, czyli pierwszą działalnością jest działalność kształceniowa w postaci wykładów akademickich, ale również dbanie o zdrowie, czyli zajęcia fakultatywne polegające na gimnastyce rozciągającej, ogólnosprawniającej, w basenie, nordic walking. Oczywiście seniorzy otrzymują również od nas samorządu, ale często inicjują również sami inicjatywy związane z życiem kulturalnym, czyli to są wieczorki taneczne, to są wyjazdy do opery, do teatru. Takim tradycyjnym wyjazdem na przykład jest wyjazd walentynkowy u nas. To już jest od wielu lat. To są również wycieczki bliższe i dalsze. Ostatnio eksplorowaliśmy Mazury, niestety i Warmię. Niestety COVID nam pokrzyżował w ubiegłym roku plany, nie mogliśmy skończyć tej zachodniej części. Więc to jest po prostu taka działalność no, w kierunku pogłębiania wiedzy. I muszę powiedzieć, że słuchacze, zwłaszcza słuchaczki, niestety panowie nie są zainteresowani udziałem w W uniwersytecie są bardzo, bardzo ciekawi tej wiedzy, a mamy na uczelni, znaczy na naszym uniwersytecie ludzi wykształconych. pięćdziesiąt, no jakieś osiemdziesiąt procent to jest średnie i wyższe wykształcenie, więc mimo to ta, ten pęd do zdobywania, do pogłębiania wiedzy, do rozszerzania swoich horyzontów jest bardzo duży. Co roku mamy tak około stu. W tej chwili przez dwa dni zapisów zapisało się ponad siedemdziesiąt osób. Myślę, że może niektórych jeszcze odstrasza ta ciągła taka nagonka, że to czwarta fala się zbliża i się boją, że nie będziemy działać. Działaliśmy w ubiegłym roku na przykład y, online. Y, Można było wysłuchać wykładów, y, można było brać udział również w różnych warsztatach y, czy w gimnastyce. Muszę powiedzieć, że myślę, że my do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu osób dobrniemy w tym roku. Także bardzo się cieszymy i muszę jeszcze powiedzieć, że chciałabym powiedzieć, że co roku jest trochę nowych, do około dziesięć osób się zapisuje. Oczywiście są takie osoby, które z różnych względów na przykład biorą sobie urlop dziekański i przychodzą do nas po jakimś czasie.